Dobra, dobra. Żebyś nie zrobił znowu jakiegoś głupstwa.
Pod włos i dwa razy z włosem. Pod włos i dwa razy z włosem. I zgrzebło wyciąć.
No jak?
Dzień dobry. Idzie mu, będzie coś z niego. Pod włos i dwa razy z włosem.
Uważaj, żeby cię nie kopnął.
Spokojny konio, bo nic nie zrobi. Tylko trzeba uważać w szkole, <laughs> bo będą ręce bolały jak przedwojennego murarza. <laughs> Pod włos i z włosem. Pod włos i z włosem.
Długo to potrwa?
O, jeszcze, jeszcze. Tak jest, bardzo dobrze.
Ja zaraz przyjdę. Dzień dobry.
Dzień dobry, pani Ewo.
Mam ważną sprawę do pana. Poświęciłby pan mi chwilę czasu?
Ależ naturalnie, że dla pani wszystko.
Wolałabym porozmawiać w pana gabinecie.
Zapraszam.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Adamie.
Ewa, muszę z tobą poważnie porozmawiać.
Nie mam czasu. Muszę porozmawiać z panem prezesem.
Ale Ewa...
Napije się pani kawy, herbaty czy czegoś mocniejszego?
Czegoś mocniejszego.
Dobrze. O! To pani dobrze zrobi. Domyślam się, że żadnego ważnego interesu do mnie pani nie miała.
Dziękuję. Chciałam...
Chciała pani uniknąć rozmowy z Rozdrażewskim, prawda?
Mam nadzieję, że nie weźmie mi pan tego za złe.
Ależ skąd? Jestem wdzięczny, że będę mógł spędzić kilka miłych chwil z tak uroczą kobietą jak pani.
<laughs> Pan żartuje.
Pani Ewo,
Mm.
w tych sprawach ja nigdy nie żartuję. O, Rozdrażewski postanowił wracać do domu. Właśnie odjeżdża.
Dziękuję za rozmowę. Dziękuję za koniak.
Proszę mnie odwiedzać częściej.
Dziękuję, do widzenia.
Nie?
Możemy już jechać?
Jest. Jeszcze parę ruchów i będzie wolny.
Mama, zobacz, jak mi dobrze idzie.
Cześć, cześć.
Ewa, wysłuchaj.
Ja nie chcę z tobą rozmawiać.
Posłuchaj mnie, zrozumiałem, że to wszystko można inaczej jakoś rozwiązać.
Ty chyba zupełnie zwariowałeś. Puść mnie.
Nie puszczę. Ktoś uświadomił mi, jak mam postępować w życiu.
Ktoś ci uświadomił?
Co?
Puszczaj.
Byłem ślepy i nie rozumiałem wielu rzeczy, ale koniec z tym.
Zostaw mnie, ty jesteś zupełnie nienormalny. Ty chyba kompletnie oszalałeś.
Nie zostawię. Nie, wcale nie oszalałem. Ja po prostu postanowiłem być prawdziwym mężczyzną. I nie ma takiej góry szklanej, na którą bym nie wszedł.
Jaki znowu góry, ty chyba się zupełnie upiłeś.
Wcale nie, nigdy nie byłem tak trzeźwy jak teraz. Porwie cię jak rycerz swoją księżniczkę i tam gdzieś daleko. Udowodnię i przekonam do tego, że szła ze mną razem, gdzieś za górami i za rzeką. Będziemy żyć długo i szczęśliwie.
Jesteś zupełnie nienormalny, zostaw mnie.
Czekaj, nie puszczę cię, a wiesz dlaczego?
Nie, nie mam pojęcia.
Bo kocham cię, kocham, rozumiesz? Wybuduję wielki dom, posadzę drzewo i ty urodzisz mi wiele dzieci.
Puść mnie! Puść mnie, bo zacznę krzyczeć!
Krzycz. Ja kocham, jak krzyczysz.
Puszczaj!
Ewa!
Masz teraz ochotę na żarty?
Żarty? Dlaczego to zrobiłaś?
Zaraz panu wysuszą i wyprasują to ubranie, żeby pan nam się nie przeziębił przed ślubem. A swoją drogą nie przypuszczałem, że pani Ewa ma taki temperament. Ma pan szczęście do kobiet. Jedna wspanialsza od drugiej. Dobrze, że pan wpadł, bo właśnie chciałem się spotkać w sprawie kamienicy Kamieńskich.
Bogdan, widziałeś ostatni Świat Gwiazd? Tak? No i co ty na to? Taki skandal. Musisz coś z tym zrobić.
Nie, <laughs> no. Wcale nie, mnie teraz na... Nie. To mojej karierze absolutnie nie zaszkodzi. Mnie teraz nie zależy na rozwodzie z Ewą. Czekam, aż rozstrzygnie się... Czekam, aż rozstrzygnie się sprawa... Posłuchaj mnie. Czekam, aż rozstrzygnie się sprawa podziału majątku po Kazimierzu. To teraz najważniejsze.
No tak, ale jej zachowanie. Wstyd się pokazać na ulicy.
Cześć! Muszę już kończyć, zadzwonię jutro. Pa! Gdzie wy byliście? Już prawie wieczór.
Mama wzięła mnie na konie. Było wspaniale. A pan Marek powiedział, że będą ze mnie ludzie. A potem mama wylała kubeł wody na Adama. Mówię ci, było super.
Idź do swojego pokoju i zacznij robić lekcję.
Ale ja nie mam nic zadane.
Powiedziałam idź.
No jest pewien problem. Wie pan, ta sprawa brzydko pachnie, a powiem nawet dosadniej, śmierdzi.
Czy mógłbym w czymś panu pomóc?
Tak, może pan. Chciałbym obejrzeć egzemplarz tej ekspertyzy i ewentualnie skonsultować go z grafologiem.
A po co?
Powiem panu szczerze, że znalazłem się w bardzo kłopotliwej sytuacji. Gdyby to fałszerstwo, oczywiście zakładam, że ta ekspertyza jest prawdziwa. Natomiast gdyby to fałszerstwo wyszło na jaw, będę bankrutem. Władowałem w ten interes kupę szmalu. Będę skończony.
O co panu chodzi?
Proszę pana, ja nie mogę sprzedać kamienicy, którą nabyłem dzięki cudzemu fałszerstwu. Nie mogę sprzedać takiej poważnej instytucji jak bank. Jeżeli to się wyda, moja reputacja jako biznesmena legnie w gruzach, rozumie pan?
To niech pan jej nie sprzedaje.
Nie mogę. Nie stać mnie na to. Wziąłem kredyt, żeby ją kupić, a potem szybko sprzedać z zyskiem. Rozumie pan?
Nie wiedziałam, że spotykasz się z Adamem mimo jego rychłego ślubu.
Spotkaliśmy się przypadkiem.
Ale z tego, co mówił Piotruś, wesoło się bawiliście.
Przepraszam cię, ale ja nie mam ochoty rozmawiać na ten temat.
Artykuł o waszym trójkącie oczywiście widziałaś.
Mało mnie to obchodzi. Nie rozumiem, dlaczego cię tak to podnieca.
Jak to? Dlaczego? Jak tu się pokazać na ulicy? Taki wstyd!
On cię wcale nie dotyczy, przecież ty prawie w ogóle nie wychodzisz na ulicę.
Na szczęście, moja droga. Na szczęście, bo umarłabym ze wstydu. Boże, jak to dobrze, że Kazimierz tego nie dożył. Załamałby się. Jego jedyna córka na pierwszych stronach brukowca.
Oczekuje pan ode mnie gwarancji dotrzymania tajemnicy. Dobrze.
Panie Adamie, Sprawa jest poważniejsza niż pan myśli. Fałszerstwo to poważna sprawa. Zastanawiam się, czy po prostu nie złożyć doniesienia do prokuratury o popełnionym przestępstwie.
Nie rozumiem pana.
Jak to pan nie rozumie? Jest pan dorosły. Jeżeli ja tego nie zrobię, to w myśl litery prawa jestem współwinny.
No ale przecież pan wie, że pani Ewa, to znaczy pani Werner, podpisała to pełnomocnictwo w zamian za swojego sparaliżowanego ojca.
To nie zmienia faktu.
Ale o całej sprawie wie pan, ja i państwo Wernerowie. Przysięgam, że dochowam dyskrecji.
Dziękuję panu.
No, widzę, że nie jesteś zbyt rozmowna. W takim razie idę spać.
Dobranoc.
Dobranoc. A, zapomniałabym, dzwonił jakiś facet z Biblioteki Narodowej.
Z biblioteki? A czego chciał?
Nie wiem, nie mówił. Mówił tylko, że to poufne. I prosił, żebyśmy jutro rano koniecznie były w domu.
Nic nie rozumiem. A co może od nas chcieć jakiś facet z biblioteki?
Też się nad tym zastanawiałam. Widocznie Kazimierz pożyczył jakieś książki i ich nie oddał. Teraz trzeba będzie za nie zapłacić.
No ale Wernerowie się rozchodzą. A na sali sądowej wszystko się może zdarzyć. On jest bezwzględny.
To, to może ja kupię tę kamienicę?
Pan?
Tak.
No wie pan, to byłoby jakieś rozwiązanie. Ale ta kamienica jest za droga.
Wiem.
Niech będzie pochwalony.
Na wieki wieków, amen.
Ja do księdza Olgierda.
Przykro mi bardzo, ale ksiądz Olgierd... Ksiądz Olgierd nie żyje. Trzy dni temu odbył się pogrzeb.
O Boże. To niemożliwe.
Musimy porozmawiać.
Może jutro.
Ale to bardzo ważne.
Ja chciałbym chociaż raz położyć się spać o normalnej porze, no.
Zajmie ci tylko chwilę.
No tak się zawsze mówi.
O, Wiktor.
Dobra. Tylko szybko.
Posłuchaj, jest taka sprawa. Zdrojewski jest skłonny sprzedać nam kamienicę.
A po co nam kamienica?
Jak to? Trzeba rozwijać firmę, stary. Możemy otworzyć nowe studia, montażownie. Możemy robić jednocześnie produkcję i postprodukcję i stać się niezależnymi. Wiktor, mamy szansę być największą agencją w tym kraju.
Mhm. I dlatego niezbędna jest nam kamienica Kamieńskich, tak?
Proszę, niech pani spocznie. No cóż, to był zawał. Nie cierpiał. Zmarł w czasie snu.
Przepraszam, ale to stało się tak nagle.
Rozumiem. Czy pani dobrze znała księdza Olgierda?
Nasza znajomość trwała dość krótko, ale zdążyliśmy się zaprzyjaźnić. Rozmowy z nim bardzo mi pomagały. To, to był bardzo dobry, mądry człowiek.
Tak, nie znałem go, ale słyszałem o nim wiele dobrego.
Dzięki niemu zaczęłam od nowa wierzyć. Będzie mi go bardzo brakowało.
No, przyznasz, że nasza dotychczasowa siedziba nie jest zbyt reprezentacyjna.
Przeszkadza ci to?
No nie, ale...
Jakie ale? Ty daruj sobie te swoje rewelacyjne pomysły, dobrze? Nie stać nas na żadne inwestycje. Ostatnio dwa duże kontrakty przeszły nam koło nosa. I nie wiem, co będzie dalej, bo jakieś siły wyższe wyraźnie robią nam koło pióra.
Jakie tam siły wyższe, to, że nam coś raz nie wyszło. Teraz na rynku jest miejsce dla szybkich i dynamicznych.
A ty przestań mi wciskać takie derdymałki, dobrze? Nie znasz się na finansach. Kompletnie. Więc zajmuj się tym, co umiesz, a sprawy ekonomii zostaw mnie. Wybacz mi, ale nie mam czasu.
Nie bądź idiotą. Przecież ta kamienica to świetna inwestycja.
Ale my nie mamy na nią pieniędzy.
Przepraszam za pytanie, ale czy on opowiadał pani o sobie?
Niewiele.
Nie miał żadnej rodziny. Ja wraz z tą plebanią odziedziczyłem wszystko, co po nim zostało. On pisał pamiętnik.
No dobrze, to weźmy chociaż w nią trzydzieści procent, a resztę kupię prywatnie.
Prywatnie.
Świetny pomysł.
Widzisz?
Inwestuj w to na własną rękę. Ja z agencji nie dam ani grosza, rozumiesz? Nie stać mnie na twoje ryzykowne pomysły. Ja nie pochodzę z hrabiów. Nigdy niczego od nikogo nie dostałem, ani nie odziedziczyłem. Wszystko, co mam, zawdzięczam własnej pracy i dlatego to szanuję. I nie będę narażał dorobku swojego życia na twoje kaprysy.
Czy słyszała pani od niego o Marii?
Tak.
Poznała ją pani?
Nie, niestety nie, ale ona...
Wiem, wiem. Obłąkana.
On bardzo ją kochał. Umieścił ją w zakładzie, który prowadzą siostry. Zajmował się nią, odwiedzał.
Czy wie pani, w którym zakładzie ją umieścił?
Nie, nie wiem.
Będę musiał odnaleźć ten zakład. Wydaje mi się, że teraz ja powinienem zajmować się tą kobietą.
Po cholerę ci ta kamienica! Już wiem. Chcesz ją kupić, ponieważ wcześniej należała do Ewy.
Zwariowałeś?
Bynajmniej.
A wynajmij, mój drogi, wynajmij.
Mniej. Raczej ciebie podejrzewam o utratę resztek instynktu samozachowawczego.
<laughs> Wariat.
Ale przecież jesteśmy wspólnikami. I musisz się liczyć z moim zdaniem.
A? Nie zgadzam się na żadne inwestycje. I nie dopuszczę do tego, że doprowadzisz agencję do ruiny. I nie będziemy więcej o tym dyskutować.
Czy pani przyszła się wyspowiadać?
Tak, ale...
Rozumiem. Gdyby pani miała potrzebę spowiedzi albo przynajmniej szczerej rozmowy, to bardzo zapraszam. Ja rozumiem, że nie zastąpię pani księdza Olgierda, ale
Nie, to nie o to chodzi. Moja sytuacja życiowa jest y, trudna i rozmowy z księdzem Olgierdem dawały mi nie tylko nadzieję, ale i siłę. Siłę do walki z własnym egoizmem i z miłością. Ale wobec jego śmierci te wszystkie problemy są nieistotne.
Jesteś nareszcie.
Odebrałem smoking.
Widziałeś to?
Co?
To świństwo.
Cholera. To ja wiem, dlaczego Ewa wylała dzisiaj na mnie kubeł zimnej wody.
To, to ty się spotykasz z Ewą. Nie, no to przekracza wszelkie granice.
Wcale się nie spotykam. Spotkałem ją przypadkiem na koniach. Ona wylała na mnie wodę. Myślała może, że nie wiem, że maczałem palce w tym artykule, albo że to jakiś mój chwyt reklamowy.
Posłuchaj. Ja...
Przecież muszę tam pojechać i wszystko jej wyjaśnić.
Nie, nigdzie nie pojedziesz. Jeszcze tylko tego brakowało, żebyś tuż przed ślubem jechał do swojej byłej ukochanej.
Byłej.
A co, może nie?
Słuchaj, to, że żenię się z inną, to wcale nie znaczy, że przestałem kochać Ewę.
Ale ja nie chcę o tym w ogóle nic słyszeć.
Ja kocham ją. Kocham i będę kochał. Ale nie martw się. Ożenię się z Moniką.
No, dzięki Bogu, że to mówisz. Ale wiesz co, to, to jest okropne, to jest wstrętne. Jak ty przed ślubem możesz w ten sposób postępować?
W jaki sposób?
No, no co, no przecież nie mówisz, że to jest jakieś, jakieś specjalne te...
Przecież to są jeszcze stare zdjęcia z balu.
Z balu ty jesteś pewien?
Chyba wiem, co kiedy robiłem.
Ach, to oni są tacy. Zatrzymali to aż do twojego ślubu. Ale to wredne, ohydne, wstrętne. To, to jest po prostu chamstwo.
Tak, wujku. I może być wuj pewien, że podziękuję autorom tego artykułu. Ja wiem, kto to napisał. Iwona. Chociaż obiecywała mi, że nigdy nic nie napisze bez mojej autoryzacji. Ja byłem głupi i jej uwierzyłem.
A ty się znowu spotykasz z tą dziennikarką? Nie, no, ja już doprawdy zupełnie ciebie nie rozumiem. Kochasz jedną, żenisz się z drugą, spotykasz się z trzecią. Czy ty sobie jeszcze mało biedy napytałeś?
To wcale nie jest tak.
A jak?
Ja się z nikim nie spotykam. A w ogóle ja nie będę się przed wujem tłumaczył.
Ale oczywiście, że tak. Po co się tłumaczyć? Stary piernik tego nie zrozumie, tak? Nie zrozumie ciebie, prawda?
Okej. Wujku, nie kłóćmy się. Jak ktokolwiek może mnie zrozumieć, jak sam siebie nie rozumiem.
Dobrze, wróćmy do tematu. To straszne. Straszne, że tak się stało. Myśmy z Melanią chcieli to ukryć przed Moniką, ale ona poszła do sklepu i w sklepie jej to pokazali, no. Zdenerwowała się, no nie dziwię się zresztą, to jest upokarzające. Przyszła do domu, zaczęła płakać, nagle się gorzej poczuła. No teraz jest u siebie w pokoju, a przy niej jest Melania.
Co z dzieckiem?
Nie, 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 nie wiem, nie wiem, ale chyba wszystko w porządku.
Wiesz co, muszę do niej iść.
A, jesteś! Widziałeś już te zdjęcia? Pokazali ci? Bo mnie tak, w sklepie. Myślałam, że się pod ziemię zapadnę. W życiu nie najadłam się takiego wstydu.
Nie wolno ci się denerwować, rozmawiałyśmy o tym.
No dobrze, dobrze, co? Może mam mu podziękować?
No dobrze, to zostawiam was samych, wychodzę, a wy powinniście sobie porozmawiać. Uprzedzam cię, że Monika potrzebuje dużo spokoju.
Jak się czujesz?
Teraz pytasz, jak się czuję? Teraz? Niedługo na szybko, ja muszę patrzeć, jak migdalisz się z tą... z tą...
Proszę cię, nie kończ.
Nawet teraz stajesz w jej obronie. Założę się, że to ona doprowadziła do publikacji tego artykułu.
Ona nie ma z tym nic wspólnego.
Nie zniosę, że znowu się z nią spotykasz. Nie zniosę!
Wiem, kto jest autorem tego artykułu i zapewniam cię, że doprowadzę do sprostowania.
Jak możesz się z nią spotykać znowu?
To są zdjęcia jeszcze z balu.
Z balu? Ty mi nawet o tym nie przypominaj. W życiu mnie nikt tak nie upokorzył, jak ty wtedy na tym balu. Wystawiłeś mnie na pośmiewisko. Zresztą nie pierwszy raz, nie ostatni.
Jak możesz tak mówić?
Uciekliście wtedy przede mną jak szczury.
Jesteś niesprawiedliwa.
Nienawidzę tej Ewy Werner, rozumiesz? Nienawidzę!
Nie denerwuj się. Myśl o dziecku.
Tylko dziecko cię obchodzi. A ja? Ja się kompletnie nie liczę. Nic cię to nie obchodzi. Jesteś podły.
Bardzo mi przykro.
Jeżeli stracę to dziecko, to będzie przez ciebie. Zapamiętaj to sobie, przez ciebie.
Nie mów tak.
Ała.
Stało się coś? Boli cię?
Po co pytasz? Przecież cię to w ogóle nie obchodzi.
To wcale nieprawda. Jak już będziemy po tych wszystkich uroczystościach, to zaprowadzę cię do dobrego lekarza. Musisz być pod stałą opieką.
Tak bym chciała, żebyś był dla mnie miły. Ale nie tylko z powodu dziecka, tylko z mojego powodu. Czuję, że moglibyśmy być taką zgraną parą. Pamiętasz? Przecież było nam dobrze. W łóżku też. No popatrz na mnie. Przecież jestem od niej młodsza, ładniejsza. Pocałuj mnie.
Uspokój się, spodziewasz się dziecka.
Jedno z drugim nie ma nic wspólnego.
Dla mnie ma.
Jesteś wstrętny.
Naprawdę, próbuję być miły.
Ale marnie ci to wychodzi.
Muszę już iść.
No i co? Jak Monika?
Ech, wszystko w porządku, nic jej nie jest.
Nic jej nie jest, dobre sobie, nie masz pojęcia, cośmy tutaj przeżyli. No, jak możesz się tak zachowywać?
To nie chodzi o moje zachowania, ale raczej o obyczaje prasy, która żyje z plotek.
Tak między nami mówiąc, Adasiu, powinieneś ich podać do sądu.
Ja dobrze wiem, kto to napisał. Przysięgam cioci, że to będzie musiał wszystko odszczekać. Dobranoc.
To wychodzisz? O tej porze.
Już, już. Przecież miałeś sobie dorobić klucze.
Wpuścisz mnie, czy będziemy rozmawiać na schodach?
O, pan młody. Nie spodziewałam się ciebie, ale bardzo się cieszę.
Nie zgrywaj się, dobrze wiesz, dlaczego tutaj jestem.
Dlaczego?
Przyznam ci, że trochę mnie tym zaskoczyłaś.
O co ci chodzi?
Nie wiesz? Skoro sama wysmażyłaś to... Ja nawet nie wiem, jak to nazwać, bo słowo artykuł jakoś nie przechodzi mi przez gardło.
Że nie jestem pod tym podpisana. Jest podpisana Violetta Walis. Czy to jest... Przecież to nie jest napisane Iwona Rudecka. No, czego ty chcesz ode mnie?
Co ty masz mnie za naiwniaka? Dobrze wiem, że to ty. A przecież obiecywałaś mi. Przypominasz sobie? Że wszystko ja czytam pierwszy, zanim ukaże się w druku.
Adasiu, opamiętaj się, co jestem jedyną dziennikarką w mieście? Przecież każdy mógł to napisać.
Nie kłam. To twój pseudonim. Violetta Walis. Nikt inny nie mógł wymyśleć niczego równie pretensjonalnego.
A skąd masz pewność, że właśnie Violetta Walis to ja?
W twojej redakcji mi powiedzieli.
To niemożliwe.
No nie, no tak. Na to są zacwani. Ale powiedzieli, że nie znają nikogo takiego jak Violetta Walis. Wystarczy?
Napijesz się czegoś?
Nie dziękuję. Nie zmieniaj tematu. Zachowałaś się podle. Bardzo podle. Żądam, abyś natychmiast sprostowała ten artykuł.
Mowy nie ma.
Dlaczego?
No to byłby precedens, przecież ta gazeta żyje z plotek. Jeżeli każdy chciałby sprostowania, no to przecież plotka to plotka.
Napisałaś o mnie oszczerczy, kłamliwy felieton. Jeżeli go nie sprostujesz, to sprawa trafi do sądu. Nawet nie wiesz, jak po przeczytaniu tego artykułu poczuła się Monika.
O Ewie już nie wspomnę.
Wiesz co, jeżeli koniecznie już musisz się żenić, to z dwojga złego wolałabym z panią Werner niż z tą głupią gęsią.
Daj spokój.
Co, boisz się usłyszeć prawdę?
No proszę.
Kiedy powiedziałeś mi, że się żenisz, myślałam, że żartujesz, wiesz, no. Nie wiedziałam kto jak kto, ale pierwsza lepsza siksa poderwana na dyskotece.
Daj spokój.
Zobaczysz, ona, ta cwaniara zrobi cię na szaro, będziesz tego żałował.
To nie twoja sprawa. Więc jak, odszczekasz kłamstwa?
Mowy nie ma.
Więc spotkamy się w sądzie.
Hmm. Jak chcesz, jeżeli chcesz publicznie wywlekać swoje brudy, proszę bardzo. Gwarantuję ci, że przez miesiące nie będziesz schodził z pierwszych stron gazet. Wiesz, dziennikarze to ludzie, więc muszą z czegoś żyć.
Więc wojna.
Może być wojna.
Nie przypuszczałem, że możesz być taka podła.
Jesteś bardzo naiwny.
Pożałujesz tego.
Do zobaczenia w sądzie.